4 grudnia 1944 roku. Śmiercionośny ładunek zostaje przewieziony w umówione miejsce. Rozpoczyna się wyprawa, która ma zmienić bieg wojny. Podczas operacji o kryptonimie Cezar dojdzie do rzadkiego wówczas podwodnego starcia dwóch okrętów.
I have control of the submarine.
Obejmuje dowodzenie.
Action station.
Na stanowiska bojowe.
Look for target.
Namierzyć cel.
Kapitän!
Dowódco, torpeda z prawej.
It's a question of who makes the first mistake is the loser.
Kto pierwszy popełni błąd, przegrywa.
Fire one.
Numer 1 pal. Ster mocno na lewo, zanurzenie 40 metrów.
Fire three.
Numer 3 pal. Przełamany kadłub okrętu to skutek pojedynku, w którym jeden człowiek przechytrzył drugiego.
Is the tragic part of this. You know that inside this metal coffin there are a significant number of people.
To tragedia wielu ludzi, których szczątki spoczywają we wraku na dnie morza. U-864. Śmiercionośny sekret Hitlera. Edith Wetzler składa hołd narzeczonemu, którego kiedyś kochała i straciła. Po raz ostatni widziała go ponad 60 lat temu. Willy Transier miał zaledwie 18 lat, gdy pożegnał się z Edith.
Das sind ja schon 60 Jahre her.
Minęło 60 lat.
Und das im Gedächtnis zu behalten, zeugt ja schon davon, dass man sich geliebt hat und dass man das nicht vergessen kann.
Nadal wszystko dobrze pamiętam. To znaczy, że bardzo się kochaliśmy.
Das ist ein Schmerz, aber auf der anderen Seite bedanke ich mich, dass ich die paar Jahre mit ihm verbringen durfte.
To bolesne wspomnienie, ale cieszę się, że byliśmy ze sobą chociaż parę lat.
Sonst hätte er ja gar nichts gehabt vom Leben.
Inaczej on nie zdążyłby się nacieszyć życiem.
Er durfte wenigstens ein paar Jahre Glück empfinden.
Przynajmniej ten krótki czas przeżył w szczęściu i miłości.
Die Liebe leben.
Drugą wielką miłością Willego było morze. W październiku 1942 roku wstąpił na ochotnika do niemieckiej marynarki wojennej. Pracował najpierw w biurze, a potem został maszynistą na okręcie podwodnym. W pierwszy rejs wyruszył na U-864. W grudniu 1944 roku hitlerowskie Niemcy przegrywały wojnę. Alianci atakowali na lądzie, morzu i w powietrzu, wypierając niemieckie wojska z okupowanych terenów. Przejście na ocean przez Morze Północne było coraz trudniejsze. U-864 miał wypłynąć z Kilonii i przedrzeć się przez angielski pierścień. Jego dowódca, komandor podporucznik Ralf Reimer Wolfram, nie był starym wygą. Podwodniacy żyli krótko i w piątym roku wojny w Niemczech brakowało już doświadczonej kadry. U-864 nie był standardowym okrętem podwodnym. Ta jednostka klasy 9D2 miała prawie 90 metrów długości i rozwijała prędkość 20 węzłów. Okręt wiózł cenny ładunek.
Bringen Sie die Kiste in den Torpedoraum!
Przenieście skrzynię do ładowni torped. Na pokład wzięto też ludzi niemieckich i japońskich naukowców i inżynierów. Byli ostatnią nadzieją Hitlera w tej wojnie.
Alles in Ordnung?
Wolframowi rozkazano, by za wszelką cenę dowiózł do Japonii powierzone mu osoby i ładunek. Wczesnym rankiem 5 grudnia 1944 roku Wolfram wypłynął z Kilonii. Trasa operacji Cezar prowadziła przez wody wokół Afryki do Penang w Azji. Wszyscy na pokładzie wiedzieli, że to niebezpieczny rejs. Przygotowano się do wielomiesięcznej podróży.
Herr Kapitän? Alles in Ordnung?
Wszystko gra?
Ein wenig Glück könnten wir schon gebrauchen.
Trzymajmy kciuki.
Er hat immer gesagt, es ist eine Reise, wo man nicht weiß, wie es ausgeht und wohin es geht.
Willi powiedział mi, że to tajne zadanie. Nikt nie wiedział, dokąd płyną i jak to się skończy. Rejs przez Morze Północne był już wtedy ryzykownym przedsięwzięciem. Na tych wodach panowali alianci. Groźne kiedyś wilcze stada ubotów ponosiły duże straty. Brytyjskie lotnictwo i marynarka wojenna pilnie wypatrywały niemieckich okrętów podwodnych. Niewielka norweska wyspa Feje 60 lat później. Zjawia się niemiecki naukowiec Wolfgang Lauenstein, by zbadać tajemniczy wrak, o którym krążą rozmaite plotki.
It's a very nice piece.
Skontaktował się z nim miejscowy rybak, który znalazł w sieci dziwny przedmiot. To zawór, prawdopodobnie z niemieckiego okrętu podwodnego. W sprawie znaleziska mnożą się domysły.
Ein Mysterium wird ja immer dort aufgebaut, wo man wenig Informationen hat.
Im mniej ludzie wiedzą, tym więcej sobie wyobrażają.
Das heißt, die Unwissenheit über das, was im Boot geladen ist, die löst natürlich die Versuchung aus, hier möglichst viel Geheimnisvolles hineinzubringen, bis hin, was ich zumindest von norwegischer Seite gehört habe, dass da Hitlers Testament drin sein soll.
Nie wiemy, co kryje tajemniczy okręt podwodny. Na ten temat krążą fantastyczne historie. Mówi się nawet, że jest tam testament Hitlera. W swych poszukiwaniach Lauenstein korzysta z dokumentów. Jednym z nich jest zapis ostatniej depeszy radiowej do U-864. To instrukcja dotycząca spotkania z okrętem eskorty w pobliżu latarni Feje. Do spotkania jednak nie doszło. Minął tydzień rejsu. U-864 płynął wzdłuż południowego wybrzeża Norwegii w obawie przed wykryciem. Od czasu do czasu Wolfram ryzykował, korzystając z peryskopu. Nie zanotowano kontaktu z nieprzyjacielem.
Leutnant, 40 Meter Tiefe.
Zanurzenie 40 metrów.
Halbe Kraft voraus.
Pół naprzód. Meldunki wskazują, że operacja Cezar przebiegała bez zakłóceń do 29 grudnia.
Verdammt! Elli! Alle Maschinen stopp!
Maszyny stop.
Langsame Rückwärtsfahrt!
Mała wstecz. Sprawdzić przecieki.
Elli! Ja, prüfen Sie auf Wassereinbruch!
W Feje niemiecki naukowiec Wolfgang Lauenstein przegląda kolejne dokumenty.
Archiwa kryją nieznane dotychczas szczegóły dotyczące tajnego ładunku okrętu. Kiedy U-864 wpadł na płyciznę, kapitan Wolfram kazał sprawdzić, czy okręt jest nadal szczelny. Następnie pasażerowie sprawdzili, czy ich ładunek nie został uszkodzony.
Das ist die Ware.
W skrzyniach spoczywały cenne przedmioty. Lotnicze silniki odrzutowe wyprodukowane przez Junkersa, BMW i Messerschmitta. Niemieccy i japońscy naukowcy nie stwierdzili żadnych uszkodzeń. Japońskie siły powietrzne pilnie potrzebowały doskonałych samolotów odrzutowych Messerschmitta. Dzięki tym maszynom Japonia chciała zmienić bieg wojny na Pacyfiku. Japońscy dowódcy wierzyli, że samoloty odrzutowe zniszczą amerykańskie bombowce i uzyskają przewagę w powietrzu. Przewóz planów konstrukcyjnych samolotu Messerschmitta otoczono ścisłą tajemnicą. Jednak Lauenstein odkrył, że brytyjskie dowództwo wiedziało o operacji Cezar niemal wszystko. To zasługa deszyfrantów z Bletchley Park. Kilkuset specjalistów pracowało na zmianę dzień i noc, by złamać kody niemieckiej Enigmy i odczytać treść radiogramów. Brytyjskie maszyny Ultra ułatwiły rozszyfrowanie prawie wszystkich depesz radiowych, szczególnie komunikacji z ubotami. Jedna z przechwyconych informacji dotyczyła ładunku na U-864. Brytyjscy specjaliści rozszyfrowali wszystko, nawet nazwiska niemieckich i japońskich naukowców na pokładzie, a także kryptonim operacji – Cezar. Po utknięciu na płyciźnie U-864 zawinął do norweskiego portu Bergen. Jednostka trafiła do suchego doku w specjalnym bunkrze o nazwie Bruno.
Baza była ostatnim bastionem niemieckiej marynarki w rejonie północnego Atlantyku. Postój w Bergen nie był zaplanowany. Załogę czekała niespodziewana przepustka na ląd. Wolfram i jego goście udali się do mesy oficerskiej dowództwa marynarki w bazie. Wszyscy upamiętnili swój pobyt wpisami do księgi gości. Wolfram napisał w niej motto: Złote serce, czysty horyzont. Komentując swoją kolizję zauważył: znów mieliśmy szczęście. Jednak kilka godzin później szczęście ich opuściło. Brytyjskie bombowce typu Lancaster dokonały nalotu na Bergen. Ich celem był bunkier Bruno. Ogromna bomba typu Tallboy uderzyła w ścianę bunkra numer 3, gdzie był okręt U-864. Z powodu dodatkowych napraw jego załoga musiała zostać w Bergen nieco dłużej. Te wydarzenia wzmogły niepokój maszynisty Willego Trenziera. Od początku bał się tego rejsu. Teraz jego obawa znalazła potwierdzenie w faktach. Tuż przed wypłynięciem napisał ostatni list do Edith Wetzler.
Da habe ich das letzte Foto von meinem Bräutigam.
To ostatnie zdjęcie mojego narzeczonego.
Das hat er mir geschickt mit der Widmung, die letzte Grüße und Küsse von deinem Willi.
Podpisał je słowami: pożegnalne pozdrowienia i pocałunki, twój Willi. Przed wypłynięciem z Niemiec Willi zaręczył się z Edith.
Er hat gesagt, bet für mich, dass wir das alles gut hinter uns bringen.
Powiedział: módl się, żebyśmy przeżyli.
Zum Abschied hat er zu seiner Mutti gesagt, Mama, sei nicht traurig, wenn ich nicht mehr komme.
A swojej matce powiedział: nie smuć się, mamo, jeśli nie wrócę. Wiem, że za późno, byś urodziła drugie dziecko, ale chciałbym, żebyś nie była sama.
Aber ich weiß, du bist zu alt, noch mal ein Kind zu bekommen. Sonst würde ich dir raten, krieg noch mal ein Kind, dass ihr nicht alleine seid.
Do mnie rzekł: jeśli będziesz w ciąży, daj mi szybko znać.
Und zu mir hat er gesagt, solltest du ein Baby erwarten, dann lass mich das bitte, bitte wissen.
Tak się złożyło, że nie zaszłam w ciążę.
Aber es war nicht so, ne? Das ist nicht so gekommen.
Przechwycone meldunki radiowe przekazano do bazy okrętów podwodnych w Lerwick na Szetlandach. Tam stacjonował okręt HMS Venturer.
Na stanowiska bojowe.
Action station! Action stations! Action station!
Okręt o wyporności 740 ton zatopił na Morzu Północnym i na Atlantyku już 13 jednostek nieprzyjaciela.
Fire one!
Numer 1 Pal. Dowodził nim kapitan Jimmy Launders. John Watson był oficerem nawigacyjnym.
We knew we were in a weapon, a war weapon, and it was one that we knew was very effective, beautifully built, and that our objective was to do the job and then get back alive.
Mieliśmy do dyspozycji piękną i bardzo skuteczną broń, nasz okręt podwodny. Naszym celem było wykonanie zadania i bezpieczny powrót do bazy. 25-letni kapitan Jimmy Launders był wschodzącą gwiazdą wśród podwodniaków Royal Navy.
Target range 2,500 yards.
Odległość do celu 2,5 tysiąca metrów. Mat torpedysta Harry Plummer również dobrze wspomina swojego dowódcę.
Fire one! Fire one! Hit confirmed.
Potwierdzam trafienie.
Well done, boys.
Dobra robota.
I think he knew his job and he got on with his job.
Znał się na swoim fachu i dobrze sobie radził.
Nothing interfered.
Ufaliśmy mu.
And we trusted him.
Wiedzieliśmy, że jest dobrym dowódcą.
We knew he was a good commander.
Popłynęlibyśmy z nim na koniec świata.
We would have gone to the end of the earth with him because he was that good.
Taki był. HMS Venturer wyruszył na 11. patrol w rejon wyspy Feje. Był to obszar ważny strategicznie. Pobliskie wybrzeże było usiane niemieckimi stanowiskami bojowymi, które broniły podejść przed aliantami. Patrol pod nosem nieprzyjaciela był jak wejście do jaskini lwa.
Plastic reports.